Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Zaplecza Fightera. Dzisiaj porozmawiamy na temat rękawic treningowych do treningu na worku bokserskim. Pokażę Ci, jaki rodzaj rękawic dobrać tak, żeby ten trening na worku był przyjemny i bezpieczny dla Twojego zdrowia. Zapraszam. Wiele osób, kupując worek treningowy, zastanawia się, czy powinny również dokupić rękawice treningowe. Zdecydowanie tak. Każdy trening na worku treningowym czy na jakiejś gruszce, która już ma duże ciężary, pozostawia pewne mikrourazy. One mogą nie być odczuwalne od razu, natomiast z czasem zaczną się kumulować i mogą prowadzić do bolesnych kontuzji, a nawet do trwałych zwyrodnień stawów. Dlatego zdecydowanie używaj rękawic treningowych, natomiast to, jaki typ rękawic dobierzesz, to już zależy od Twoich indywidualnych preferencji. Ja dzisiaj pokażę Ci trzy najpopularniejsze typy rękawic i mam nadzieję, że to ułatwi Ci dokonanie wyboru. Pierwszym podstawowym typem rękawic treningowych są rękawice bokserskie. Jest to zdecydowanie najbardziej popularny typ rękawic stosowany do treningu na worku bokserskim. Ten typ rękawic ze względu na bardzo mocną zabudowę dłoni zapewnia największą, największy komfort treningu, ze względu na to, że uderzenia są doskonale amortyzo-, amortyzowane przez rękawice oraz zapewnia doskonałą ochronę dłoni przed różnymi obtarciami, ponieważ mamy pełną zabudowę dłoni, ani palce, ani kciuk, ani żadna inna część dłoni nie wystaje, więc nie jest narażona ani na obtarcia, ani na żadne inne uszkodzenia. Pewnymi niedogodnościami w przypadku tego typu rękawic jest to, że mają one ograniczony przepływ powietrza. Ze względu na silną zabudowę tutaj ta dłoń może się nam bardziej pocić niż w przypadku rękawic M M A lub w przypadku rękawic przyrządowych, o których powiem Wam za chwilę. Oraz pewną niedogodnością również jest to, że w tego typu rękawicach nie mamy możliwości chwytnych. Jeśli więc trenujesz na worku treningowym i przeplatasz sobie powiedzmy interwałowo te ćwiczenia na worku z jakimiś innymi ćwiczeniami, na przykład skakaniem na skakance, to za każdym razem będziesz musiał tak, takie rękawice zdjąć i założyć znowu podczas treningu na worku. Natomiast zdecydowanie są to rękawice, które zapewniają największą amor-, najlepszą amortyzację siły uderzenia oraz największy komfort podczas treningu. Kolejnym typem rękawic są rękawice typu M M A. Są to rękawice bardzo lekkie, przewiewne. Rękawice te w odróżnieniu od rękawic bokserskich dają nam doskonałą przewiewność dłoni podczas treningu oraz zapewniają nam możliwości chwytne. Nie musimy więc tych rękawic zdejmować, robiąc sobie jakiś trening interwałowy. Możemy spokojnie w tych rękawicach trenować tak jak w rękawicach fitnessowych. Warto zwrócić uwagę, żeby wybierając ten model rękawic treningowych Był on wyposażony w długi rzep, który umożliwi podwójne, mocne usztywnienie nadgarstka. Nadgarstek to jest ta część dłoni, która jest najbardziej narażona na uszkodzenia w trakcie treningu na worku, dlatego warto tutaj solidnie zabezpieczyć właśnie, właśnie tą strefę. Oczywiście pod rękawice M M A również należy używać owijek bokserskich. Ja akurat tutaj nie mam, natomiast w trakcie treningu zdecydowanie zalecam je. Nie tylko po to, żeby lepiej usztywnić sobie dłoń, ale również po to, żeby nie doprowadzać do zapocenia rękawic. Pewną niedogodnością w przypadku tego typu rękawic jest natomiast to, że część dłoni, zwłaszcza koniuszki palców, są odsłonięte. To powoduje, że po zaciśnięciu pięści część kostek jest odsłonięta i w trakcie uderzenia niektórych ciosów może dochodzić do obcierania tej strefy dłoni. Zależy to oczywiście od techniki treningu na worku, od intensywności tego treningu, od tego, jak dobrze dobierzemy sobie rozmiar tych rękawic. Natomiast w porównaniu z rękawicami bokserskimi na pewno ta dłoń jest nieco mniej zabezpieczona. Natomiast na pewno lekkość, przewiewność oraz możliwości chwytne są zdecydowanie tymi cechami, które przeważają właśnie na korzyść tego typu rękawic. Ostatnim typem rękawic są rękawice przyrządowe. Są to rękawice, które podobnie jak rękawice bokserskie zasłaniają nam całą powierzchnię dłoni. Tutaj zarówno kostki, jak i koniuszki palców są zasłonięte. Jedyną strefą otwartą jest kciuk, po to, żeby zapewnić możliwości chwytne podczas treningu. Podobnie jak w rękawicach M M A warto zwrócić uwagę, żeby rękawice przyrządowe zapewniały dobro, dobre usztywnienie nadgarstka. Można to zapewnić albo poprzez długi rzep, który sprawi, że możemy dwukrotnie mocno ścisnąć nadgarstek, albo poprzez szeroki rzep, który również zapewni nam tutaj właściwe usztywnienie. Tak jak już powiedziałem wcześniej, są to rękawice, które są pewnym kompromisem między rękawicami bokserskimi a rękawicami M M A. Jeśli nie możesz się zdecydować, czy bardziej zależy Ci na bezpieczeństwie i komforcie treningu, czy bardziej Ci zależy na wygodzie i przewiewności, to myślę, że takim dobrym kompromisem mogą być właśnie rękawice przyrządowe, które łączą cechy obu tych typów rękawic. To wszystko na dzisiaj. Jeśli masz jakieś dodatkowe pytania, jeśli masz jakieś wątpliwości, pytaj śmiało w komentarzu pod filmem, postaram się na wszystkie Wasze pytania odpowiedzieć. Jeśli macie jakieś swoje doświadczenia, które wynikają z jakiejś praktyki treningowej, to śmiało piszcie. Każda taka wiedza jest mile widziana i myślę, że będzie pomocna również dla pozostałych osób, które szukają dopiero właściwego dla siebie rozwiązania. Dlatego zachęcam do dzielenia się opiniami oraz zadawania pytań, jeśli, jeśli cokolwiek jest niejasne albo chcielibyście, żeby coś bardziej doprecyzować. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.